Witam serdecznie widzowie, ostatni rok był super. Nie wiem jak wam, ale mi 2022 bardzo szybko minął. Niestety nie zbudowałem aż tyle, ile chciałem, no ale do tego zaraz przejdziemy. No właśnie, ponieważ w tym filmie omówimy sobie właśnie 2022 rok oraz 2023, a dokładnie co w tym roku nowym naszym będę budował i jakie w ogóle filmy nagrywał. Ale zaczynając, to po pierwsze w 2022 roku stworzyłem 16 moców na kanale. Czy to jest dużo? No raczej nie, ponieważ w sumie w 2021 złożyłem tych moców około 37, jeżeli dobrze pamiętam, więc jest to ponad dwukrotnie mniej, ale mam za to nadzieję, że przynajmniej te moce były nieco bardziej dopracowane. Plus, no właśnie, nie miałem tak dużo czasu, jak myślałem, że będę mógł mieć, no bo matury, no i zawodowe egzaminy. Same te dwie rzeczy zabrały mi około 3 miesiące, gdzie nic nie budowałem, no bo wiadomo, są rzeczy ważne i ważniejsze. Ale no, 2022 nie kręcił się tylko wokół matur. Byłem bowiem na kilku wystawach. Dokładnie tak, udało mi się być na Skierkonie, bardzo fajny taki mniejszy event, oraz na targach hobby w Poznaniu. To był mój drugi raz, gdy byłem właśnie na tych targach poznańskich jako wystawca. Było super, na każdej z tych wystaw spotkałem masę ludzi nowych, ale też takich, co już znałem wcześniej, więc super było się po prostu spotkać kolejny raz na żywo. To zawsze są super sytuacje i niesamowite momenty, o których zawsze bardzo długo pamiętam. I ostatnią taką rzeczą, o której chciałem wam wspomnieć, to w sumie coś, o czym nie mówiłem nigdzie, bo nie wiedziałem za bardzo, jak tak o tym cokolwiek wam powiedzieć, czyli to, że w grudniu udało mi się dostać do jakże niesamowitego grona Zbudujmy to. Mega się cieszę, ogromnie, że udało mi się tam dostać. No i to tyle, jeżeli chodzi o 2022 rok. Natomiast teraz powiedzmy sobie nieco o przyszłości kanału. Po pierwsze, live'y. Jak dobrze wiecie, od pewnego czasu, już też w grudniu, robiłem jakieś tam pojedyncze live'y, tak samo teraz w styczniu jakieś tu pojedyncze live'y się pojawiały i mam zamiar, by się pojawiały tak powiedzmy raz w tygodniu. Oczywiście zobaczymy, tego wam nie jestem w stanie obiecać, no bo to nie jest w 100% ode mnie zależne. Muszę jednak mieć dobre warunki do robienia w ogóle live'ów. Niemniej no właśnie raz w tygodniu planowałbym, żeby się pojawiały, raczej w weekendy. Następna rzecz to taka bardziej rzecz dobra dla mnie, ponieważ kupię sobie w końcu jakieś takie duże tło, około 2-metrowe, by móc lepiej fotografować dla was moce. No głównie, jak mówię, to jest raczej dla mnie ułatwienie, ponieważ nie będę musiał wycinać każdego tła z każdego pojedynczego zdjęcia, no bo przy tych większych projektach, które i tak nie były jakoś, wiecie, ogromne, jak chociażby ten mój ostatni moc 13 z fantasy, to w przypadku tamtego moca i tak musiałem wycinać z każdego zdjęcia tło. Dobrze, następnie mamy montaż. Montaż chciałbym też trochę ulepszyć, w sensie będzie trochę takich kosmetycznych zmian, ogólnie będę się dalej rozwijał powiedzmy w tym montowaniu, żeby jakieś tam po prostu dodatkowe umiejętności zdobywać, ale takie najbardziej zauważalne rzeczy to będą po pierwsze Speed buildy. Z czasem będą się one pojawiać w większej ilości, no ale póki co będzie ich raczej nie za dużo. A po drugie coś, co jest związane nieco z montażem, to to, że planuję raczej dłuższe filmy. Po prostu jakoś lepiej mi się nagrywa je. Wcześniej wolałem nagrywać krótkie filmy, teraz będą one nieco dłuższe. Oczywiście nie jakoś tam, wiecie, 20-minutowe, takie też będą się pojawiać, ale znacznie rzadziej. Planowałem tak około 10-minutowe, czasem trochę krótsze, jeżeli na przykład będzie mniejszy moc, jak teraz ostatnio widzieliście, no bo też chodzi o to, żebym powiedział wszystko, co chcę powiedzieć na temat danej konstrukcji, ale żebym znowuż też nie przynudzał. A co ile w ogóle będą się filmy pojawiać? Co tydzień, w sobotę. Takie mam plany i tego chcę się trzymać, ale wiadomo, no, mogą wyjść różne jakieś takie sprawy prywatne, które no, nie umożliwią mi nagrywanie co tydzień, ale mam rzeczywiście taki zamiar, żeby się pojawiały te filmy raz na tydzień w sobotę. A jakie to będą filmy? Po pierwsze, moce. Oczywiście jest to no, główny content na moim kanale, to jest ta rzecz, którą najbardziej lubię robić, więc też na pewno będą się one pojawiać. W późniejszej części odcinka opowiemy sobie jeszcze, co będę budował dokładnie, jakie mam plany. Następna rzecz, o której chcę nagrywać filmy, to są customy. Głównie będą to klony, pewnie ponownie i plus czasem będą się pojawiać, wiadomo, inne jeszcze jakieś figurki, ale głównie raczej będą to klony. Wiem, że trochę tych customów nie było, no ale też nie miałem za bardzo czasu, żeby ich powyklejać, co mam nadzieję, że się w końcu zmieni. Następnie mamy openingi. Openingi akurat mam zamiar raczej nie robić za często, ponieważ wolę jednak zebrać, tak jak w przypadku poprzedniego openingu, wolę jednak zebrać większą ilość jakichś zakupów przez jakiś dłuższy czas, powiedzmy na kilka miesięcy, po czym wam całość zaprezentować na jednym odcinku, bo wydaje mi się, że to będzie po prostu znacznie ciekawsze niż rozbijać to na 10 odcinków. Następnie mamy poradniki i poradniki to będzie coś w stylu jak ten poradnik z budowy Servo Skull, a drugie poradniki to będą takie bardziej ogólne, bowiem trochę widzów mnie tam czasem pytało pod niektórymi konstrukcjami, na przykład jak zbudowałeś to drzewo, czy możesz pokazać, jak zbudowałeś to drzewo, jak zbudowałeś te skały i tak dalej, i tak dalej, więc takie też ogólne poradniki będą się pojawiać raz na jakiś czas. Pierwszy z takich poradników na pewno chciałbym, żeby się pojawił w tematyce pozycjonowania minifigurek, więc on się pewnie pojawi jakoś w lutym i tyle. Dalej mamy historię mojego świata fantasy. Dalej będą pojawiać się takie fabularne filmy, gdzie będę przedstawiał nieco świata, ale raczej nie będą to za często odcinki, no bo jednak też stworzenie takiego filmu trochę u mnie trwa. Następnie mamy omawianie moich moców. Mam na myśli oczywiście omawianie moich starych moców, gdzie zaczniemy od pierwszego i będziemy szli do góry. Takie coś będę robił raz na jakiś czas i ma to być taka nieco forma śmieszkowa, ale jednocześnie mam nadzieję, że coś z tego wyniesiecie po prostu. Będziecie uczyć się na moich błędach. I ostatnia rzecz to są gazetki Lego, recenzje ich. Te recenzje będą się pojawiać raczej bardzo rzadko, ponieważ no miałem kilka tylko takich sytuacji, gdzie rzeczywiście kupowałem sporo tych gazetek i tylko właśnie takiego typu recenzje, jak te ostatnio widzieliście, będą się pojawiać. Jedna pojawi się w styczniu, a co dokładnie na niej się pojawi, to zobaczycie. Przejdźmy więc do planów na moce, ponieważ trochę ich mam. Przede wszystkim w tym roku pojawi się trochę takich naprawdę dużych moców, jak na moje standardy, ponieważ no powoli, jakby nie patrząc, ta moja kolekcja się powiększa i mam wrażenie, że powoli jestem w stanie budować takie naprawdę spore moce. Ale do konkretów. Po pierwsze, fantasy. Moców fantasy nie pojawia się aż tak dużo w tym roku, ponieważ zrobimy tylko epizody od 15 do 17 gdzie 15, jak wiecie, już się pojawił, czyli zostaną tylko jeszcze 16 i 17. Dlaczego? Ponieważ, no właśnie, 18 epizod będzie naprawdę ogromną konstrukcją, a jako że w tym roku mam jeszcze inne projekty, które naprawdę będą spore, to nie jestem w stanie się wpakować w tak duży projekt jeszcze w tym roku. A jeżeli kogoś to interesuje, to mój cały pierwszy sezon będzie miał 21 epizodów, czyli już od dłuższego czasu jesteśmy za oczywiście połową. Plus możliwe, że zrobię moce fantasy, które będą przedstawiać świat innych ras. Na przykład wiecie, że tam są orkowie, czy na przykład chciałbym przedstawić, jak ich świat wyglądał na ich planecie, podobna sprawa na przykład z zwierzołakami i tak dalej. Ale czy zrobię i jak często takie moce będę robił, to już zobaczymy. Następnie mamy właśnie te duże projekty. Po pierwsze Power Miners. To będzie największy projekt tego roku. Będziemy robić jego przez, no cóż, cały rok. Bowiem, no, planuję, by ten projekt miał 48 studów głębokości na około 160 studów długości. Więc naprawdę spory moc. Możliwe, że będzie jeszcze trochę większy, ale to, co teraz wam powiedziałem, to raczej będzie takie dla mnie minimum. Bardzo lubię tę serię. No i też ten moc, powiedzmy, że będzie takim początkiem serii, gdzie będę robił moce na podstawie jakiejś serii LEGO. No i to będzie właśnie pierwszy z nich. Pierwszy odcinek właśnie z tej makiety mam zamiar, żeby się pojawił jakoś w lutym. I oczywiście będzie to moc podzielony na ileś odcinków, gdzie będę pokazywał wam po prostu progres. Coś w stylu jak robi chociażby Michał z kanału Klocki z Zapałem. Ponieważ no inaczej byście musieli czekać cały rok na to, żeby się pojawił wam moc. Plus myślę, że będzie to całkiem ciekawe, jak wam będę pokazywał takimi etapami, jak wygląda budowa takiego dużego moca. Następnie mamy kolejny spory moc, a dokładniej będzie to część kolaba Wioska Orków. Póki co wam mogę tylko tyle powiedzieć. Generalnie 64 na pewno będą study głębokości. Będzie to też oczywiście kolab łączony. Ja planowałem, by ta moja część miała wielkość około 64 na 64 study, ale jeszcze zobaczymy, jak to końcowo wyjdzie. Następnie mamy kolejny kolab. Tym razem mamy reinkarnację Żołnierze Republiki. I no właśnie, co ja będę budował, jeszcze dokładnie nie wiem i nie do końca chcę wam zdradzać. Dla tych, co nie wiedzą, kiedyś zrobiłem takiego małego moca Felushi, to był właśnie moc z kolaba Żołnierze Republiki. W tym roku po prostu pojawi się ponownie ten kolab, lecz no będą to moce nieco większe, chociaż wciąż będziemy pewnie chcieli dać jakieś takie wymiary wspólne, żeby to się ładnie łączyło. Następnie mamy Uncharted. Tak, w końcu chcę w tym roku, po tylu latach zapowiadania, zacząć budować moce Uncharteda. No właśnie, no bo <laughs> zapowiadałem to już tak dawno, że myślę, że część z was mogła o tym nawet zapomnieć. Ale tak, w końcu zaczną się pojawiać te moce Uncharted w tym roku. Zacznijmy sobie od pierwszego chapteru z pierwszej części gry, a potem zobaczymy, na pewno zaczynamy od pierwszej części pierwszego chapteru. Następnie mamy moce anime, dokładnie. To też kolejna jest tematyka, która mnie cieszy, ponieważ samemu też oglądam anime. Nie jakoś dużo, bo nie mam aż tyle czasu, ile bym chciał na to, ale oglądam. I pierwszy moc będzie z anime Attack of Titan, ponieważ już do mnie doszły figurki customowe. Teraz tylko je wykonać i będzie można zacząć budowę. Dalej mamy kolejną rzecz dosyć ciekawą dla niektórych, czyli SCP.
Secure, Contain, Protect. Dla tych, co nie wiedzą, co to jest SCP, to jest to po prostu uniwersum pisarskie stworzone przez wiele osób, gdzie to właśnie organizacja SCP poszukuje i przetrzymuje po prostu obiekty anomalne. Dla tych, co nie znają, zapraszam Was chociażby na kanał Piofil. Link macie oczywiście w opisie. To właśnie ten kanał mnie tak powiedzmy nieco zajarał tym całym uniwersum. I właśnie po tak długim czasie oglądania tych różnych SCP, to chciałem coś w końcu samemu zbudować z tego właśnie uniwersum. A dokładniej SCP-354 Krwawy Staw. I to tyle w tym odcinku, słuchajcie, tyle z moich planów. Oczywiście mogą się jeszcze pojawić jakieś inne moce, o których tutaj nie wspomniałem, jeżeli je tylko powiedzmy wymyślę tak na bieżąco. Ale obecnie to, co teraz usłyszeliście, są takie moje nieco must have'y powiedzmy. Więc co widzowie, dziękuję wam bardzo za rok 2022 i mam nadzieję, że 2023 będzie jeszcze, jeszcze lepszy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i na razie.